Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tak jak chcieliście. Dzisiaj będzie odcinek o rowerze z silnikiem. Będziemy dzisiaj robić prace serwisowe na wiosnę, bo już jest ładna pogoda, trzeba pojeździć. I będziemy też dzisiaj jeździć z kolegą, ale dobra, od czego zaczniemy? Od tego, że muszę zatankować świeżą benzynkę, bo już nie ma, także jadę na CPN. Wszystko wyjaśnię, co robię, jak robię. Będziemy konserwować, odkręcać, smarować, żeby był silniczek gotowy, rower na ten sezon. I hamulce, bo z tyłu już nie ma hamulców, praktycznie już się całe zdarły. Z przodu są dobre. Dobra, jadę na CPN. Na centralę produktów naftowych zatankować jadę. Teraz zrobimy sobie mieszankę. Większość osób mi się pytała, jaki olej leję do mieszanki. Leję najzwyklejszy olej, taki jak do pił, olej silnikowy do dwusuwów. Taki oto z taką fajną podziałką, co się fajnie odmierza, zaraz wam pokażę. Tutaj już mam zatankowane paliwo, 4 litry, bo mieszanka 1 do 40 albo 1 do 35, w zależności jak jest dotarty. Oczywiście na samym początku należy lać mieszankę 1 do 20, nawet jest napisane w instrukcji. No. A później już można, jak się dotrze, dawać trochę mniejszą. To jest o tyle fajne, że patrzcie się na to. Naciskamy tu i leci nam mieszanka. My chcemy 100 ml, czyli dwie pięćdziesiątki. Dwie pięćdziesiątki. Czyli jedna pięćdziesiątka. Jedna pięćdziesiątka. W pierwszej kolejności zobaczymy, w jakim stanie jest przekładnia. Tutaj od strony napędu. Znaczy, co ja to mówię? No, od strony tam, gdzie nie jest magneto, tutaj gdzie jest sprzęgło, tutaj gdzie mamy sprzęgło. O, jak widzimy, tak to się tutaj prezentuje. Nic tutaj nie widać, żeby było złego, żadne zęby nie są powydzierane. Jeszcze tutaj spokojnie to pojeździ. Uszczelka też jest. O, tutaj jest uszczelka.
Można ją sobie delikatnie, ale naprawdę delikatnie tak przejechać szmatą, wyczyścić. Dobra, jedyne co tutaj zrobię. A, jeszcze tutaj jest śruba do regulacji, gdy już nam sprzęgło nie będzie trzymać. Po prostu odkręcamy tą tutaj śrubkę i tym tutaj przekręcamy w prawo lub w lewo, w zależności jak chcemy, żeby nam sprzęgło łapało. Jak mi się będzie kończyć sprzęgło, to pokażę, jak to robić. Na razie nie będę tego odkręcał. Mam tutaj smar maszynowy. No to nałożę trochę tego smaru tutaj, gdzie są zęby, żeby było smarowanie, żeby po prostu dbać o tą przekładnię, smarować ją od czasu do czasu. Ja już tu skręcam. I właśnie, wszystkie śruby trzeba podociągać, jakie mamy. Na głowicy też trzeba dociągnąć, ja już je dociągałem, także nie będę tego robił tak dużo razy, bo można objechać. Wszystkie śruby dociągamy, żeby mieć pewność, że tutaj nic nie jest popuszczone. Te śruby też możemy sobie dokręcić, mocujące. Odkręcę sobie jeszcze świecę, zobaczę, w jakim jest stanie. Sam jestem ciekawy. Ale jest alternatywa. Odkręcamy i zobaczymy. Świeca jest taka, jaka była w zestawie od nowości. Nie wiem, czy to będzie łapać. O, tak wygląda. No, kolor jest dobry, no. Taka wypalona. I już mamy świecę wyczyszczoną. Mamy pewność, że nie jest zabrudzona. Jeśli się kiedyś już zepsuje, można kupić nową za grosze. No, za grosze, za 10 zł.
Ale ja mam dużo świec w warsztacie, to nie będę musiał raczej kupować. Bo miało się tą jawkę, to tam co chwila trzeba było kupować świece. No. Tu się trzyma trochę jeszcze, może dokręcę. To nie jest już dokręcone. Tu się trzyma. Kable zaizolowane. Sprężynka. Dobra, zakręcę teraz kranik. I odkręcę gaźnik. Przedmuchamy go powietrzem. To ja muszę tutaj zdjąć wężyk. Jak widzimy, jest on przykręcony na krzyżakowy. O, tu już w ogóle nawet nie był przykręcony. Był luźno. Widzicie, co wibracje potrafią zrobić. Dobra, odkręcamy sobie ten tutaj. Tu zostawiamy iglicę. Nic tutaj nie ruszamy na rowku, bo dobrze mi palił. Także nie ma sensu nic ruszać. Odkręcamy filterek. Jeśli go macie brudny albo go jeszcze nie czyściliście od roku jeżdżenia, to radzę, żebyście sobie go wyczyścili. Bo wiadomo, jak jest zatkany, to później moc spada, spalanie wzrasta, kopci bardziej, bo nie ma dostępu do powietrza silnik. Ja niedawno czyściłem filtr, więc go nie będę czyścił, ale wy sobie możecie wyjąć tutaj ten plastik, pod wodą przemyć, wyczyścić filtr i już. O, gaźnik jest tutaj. Jedyne, co z nim zrobię, to wyczyszczę go szmatą i przedmucham go kompresorem. Ten mój kompresorek trochę nabija długo to powietrze, ale co się dziwić, jak to jest zrobione na bazie sprężarki od lodówki. O, już jakieś ciśnienie jest. A dopiero co załączyłem. Ale poczekamy, niech się nabije to 8 atmosfer.
Pamiętajcie o szczelności tutaj tej pokrywki. Już wam pokażę. Tutaj pokrywki, bo mi się kiedyś tam woda nalała do środka, do iskrownika i zepsuło mi iskrownik. Nie wiem, spaliła się cewka czy coś takiego. Musiałem kupić nowy iskrownik na Allegro. To jest jedyna część, którą wymieniałem w tym motorze. I pełno tam było wody w środku, po prostu jak to odkręciłem. No i nie było ciekawie. No to wymieniłem iskrownik. Tutaj zasilikonowałem silikonem. Tu dookoła trzyma się, nic tam już nie przepuszcza. Dobra, jeszcze bardzo ważną sprawą jest tutaj napęd, nasmarowanie. No to co, należy wyczyścić już to wszystko ze starego smaru. Ja tego nie będę robił, bo niedawno tu już wszystko konserwowałem. Wyczyścić ze starego smaru. Później wyciągamy tą tutaj część w ten sposób, że musimy znaleźć taki punkt. Czyścimy tutaj ten wałek, smarujemy tam w środku, dajemy trochę smaru, od góry trochę smaru. A, nie zaszkodzi, jak jeszcze raz nasmaruję. Jeszcze pokażę, jak wygląda ten wałek. Tu już się tak delikatnie trochę zdarł z tej strony, ale to jest całkowicie normalne, bo sprzęgło przecież pracuje. Dobra, wyczyszczę jeszcze tu dookoła. I dobra, dam trochę nowego smaru tu do środka, trochę od góry i tutaj dookoła zębatki i tu na popychacz. I wystarczy w zupełności. Wciskamy wałek i zakładamy tak, jak było wszystko. Wszystko dokręcamy nie za mocno, nie za słabo. O. Za sobą teraz przedmuchamy gaźnik i filtr też można. Dobra, gaźniczek już mam przedmuchany, jest już w miarę czysty, także zakładam go z powrotem tutaj na króciec.
Dobra, trzyma się ładnie, filterek, wszystko się trzyma. Tak to się tu prezentuje. Jest o wiele czyściej niż było. Teraz założę wężyk i nowy filtr paliwa. Odkręcę sobie paliwo. Patrzcie, jak leci, jak lecą pieniądze. I gaźniczek nam się zapełnia. Już się zapełnił. Dobra, jeszcze powiem słów kilka na temat łańcucha. Łańcuch jest tutaj. Jest dobrze napięty, takie luzy są prawidłowe. Nic tutaj nie spada, jeśli tylko macie dobrze przykręconą zębatkę. Ja sobie tu przewierciłem dodatkową dziurę na wylot, żeby mi się napinacz nie przekręcił w stronę szprych i mi ich nie pourywał. Rolka się kręci. Tutaj nic nie będę zmieniał, bo wszystko działa wybornie. Widzę, że tutaj się wszystko trzyma w miarę. Żadne śrubki nie są odkręcone ani popuszczone. Koło też się dobrze trzyma, luzów na razie nie ma. Opona dobra. No, także zrobię tylko na szybko hamulce i jedziemy się przejechać, bo chyba to jest najbardziej satysfakcjonujące. Dobra, także kończę, zrobię hamulce i jedziemy. Dobra, jesteśmy na przejażdżce, będzie mi się bardzo ciężko nagrywać. Muszę sobie jakoś poradzić, ja nie wiem. Dobra. Sprzęgło mamy spuszczone, jak widać. I jedziemy, ja tylko jeszcze jedną ręką trzymam. Kolega też ma silnik. Dobrze, że sobie tylny hamulec zrobiłem. Żeby się tylko nie wyrąbać, bo Boże Święty, z tym telefonem są kamienie. No, także mała przejażdżka. Kurde, 1000 zł w ręce, żeby tego nie opuścić. Kurde, dziury. O kurde. Ciężko, tak jedną ręką. Aaaa! Żeby się nie wypierdzielił. Jedziemy 30 na godzinę. 35.
Dobra, bary się boję z jedną ręką. Jedź, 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 jedź! Dobra, ja już szybciej na razie nie jadę, bo jedną ręką to jest strach, tyle wam powiem. I muszę hamować silnikiem niestety. Nie powinno się hamować silnikiem. Piękne widoki. Jedziemy na CPN znowu, bo teraz Dawid musi zatankować. O, siema, widzicie, nagrywam telefonem. Elegancko śmiga ten silnik. Dawid! Co myślisz o tym silniku? Zarąbisty. Tak jak ja wysprzęglę go. Nie wiem. Dobra, to zgaszę. Muszę zainwestować. Dobra, ziomeczki. Ja go muszę zdusić, bo nie mam teraz jak wysprzęglić, bo trzymam telefon. Także jak mi zgaśnie, to się nie dziwcie dlaczego. Patrzcie, jak go zduszę, patrzcie, jak go zduszę. O kurde. <laughs> Dobra, ja kończę na razie, bo będziemy tankować, jak się tu zwolni kolejka. Tam jest jeden dystrybutor, ale tam tylko diesel tankuje. No, patrzcie się.
Diesla nie mam.
Wszystko chodzi po serwisie. Koszyk nowy.
Powiem ci, że na maksymalnych obrotach to tak.
Nie, na maksymalnych to nie warto, bo więcej pali niż jedzie.
Ja wali, ale ja mam tą dętkę trochę za dużą z tyłu.
I właśnie pokaż tą oponę nową, bo właśnie...
Widzisz, wybuliło mi ją tu trochę.
Ty, no faktycznie. Tam jest wybulona.
Daj spokój, na tych maksymalnych obrotach takie wibracje są od roweru.
A ja jedną ręką trzymałem i mi tak mi przód jechał.
Dobra, kończę nagrywanie.
Dobra, kończę nagrywanie.
No to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Może jeszcze coś zrobimy z rowerami, z silnikiem. No. Dawid, jaka opinia?
Fajny rowerek.
Fajny, no nie?
Fajnie to wszystko działa.
Też tak myślę. Mało pali, tutaj jest zbiorniczek. No.
Jedyny minus, no to jak się dobrze przyczepić, no to te śruby tylko wymienić na porządne i tyle.
No. Ta. No bo tu się lubią objeżdżać te chińskie. Albo zrobić tak jak ja, przewierciłem na wylot i nie ma prawa się już tam to przesunąć.
Miękkie są po prostu, ale tylko tyle. No, mój pomysł.
No, także do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!